W czasie roku szkolnego dyrekcje przedszkoli wraz z radami rodziców pertraktowali w sprawie terminów urlopów w poszczególnych placówkach. Sprawa wzbudzała dużo emocji, ale ostatecznie strony doszły do porozumienia. Obecnie rodzice, którzy nie mają opieki dla swoich dzieci, mogą korzystać z oferty innych przedszkoli. Placówki przez część wakacji są otwarte, ale potrzebują też czasu na coroczne konserwacje, więc na pewien okres są zamykane.
To był czas na urlopy dla nauczycieli, na ewentualne prace, które są niezbędne w placówkach przedszkolnych. Natomiast jeżeli placówka nie pracowała, to dzieci z tej placówki, jeśli taka potrzeba była, mogły być zapisane do innych przedszkoli, które w tym czasie pracowały.
W sierpniu pracują trzy przedszkola. Jedynka przy ulicy Traugutta, ósemka przy ulicy Wyszyńskiego i szóstka przy ulicy Wróblewskiego. Od trzydziestego pierwszego lipca do dwudziestego piątego sierpnia przedszkole leśne, czyli szóstka, pracuje w trybie wakacyjnym. Z zajęć korzystają dzieci tej placówki oraz czternaścioro maluchów z piątki, dziewiątki, Tanowa i Trzebieży.
W czasie wakacji mogą dzieci robić w przedszkolu to, co robią każdego dnia, czyli e, bawić się, przez tą zabawę się uczyć i pogłębiać wszystkie swoje umiejętności.
Do normalnej pracy placówki wracają czwartego września wraz z początkiem nowego roku szkolnego.